Otwarta beta Black Opsa 6 pojawi się w piątek 6 września około godziny 18, czyli dzisiaj, dlatego mam dla Was najlepsze ustawienia graficzne, najlepsze ustawienia pada oraz najlepsze ustawienia myszy, żebyście byli gotowi, żebyście nie musieli marnować czasu na szukanie poprawnych ustawień. Wszystko jest dla Was gotowe, zaczynamy. Najpierw zaczniemy od ustawień graficznych. Proponuję Wam zmienić filtr na drugi, ten filtr, ponieważ kolory będą bardziej jakby takie soczyste, <laughs> bardziej kolorowe z braku lepszego słowa i większość ludzi na tym gra, po prostu ładniej to wszystko wygląda, więc filtr drugi. A jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, no to tutaj zależy od waszej karty graficznej oraz rozdzielczości monitora i tego, czy chcecie grać Full HD czy 2K, więc tutaj ta kwestia jest indywidualna. Natomiast resztę tutaj śmiało możecie sobie obejrzeć, screenshoty porobić, więc ja na moment znikam i widzimy się przy ustawieniach pada. Tutaj się szybko wtrącę, pole widzenia przy przycelowaniu przez przyrządy. Tutaj sobie zróbcie zależne, bo jak zrobicie niezależne, no to ten zoom będzie o wiele mocniejszy, tak? No teoretycznie będziecie dalej widzieć, lepiej widzieć, ale ta broń będzie wam bardziej się trząść. Ogólnie wizualny recoil będzie większy, przez co generalnie będziecie mniej widzieć, jak do czegoś będziecie strzelać. Dlatego dając sobie zależny, dzięki temu jest zoom mniejszy, ale ogólnie jest widoczność o wiele lepsza, wszyscy na tym grają, to jest lepsze ustawienie, jest to kwestia preferencji, ale no proponuję wam to. Jeżeli chodzi o ustawienia pada, no to tutaj macie według mnie najlepsze, te najbardziej użyteczne, zwłaszcza pod Omni Movement. Oczywiście czułość pada jest to kwestia indywidualna. Ja mam tutaj 6.6, ale planuję zmienić na 6.7, to znaczy, że 6 wertykalne i 7 horyzontalne, czyli rozglądanie się na boki, aby faktycznie usprawnić ten movement. Natomiast wy nie musicie, 6.6 jest jak najbardziej dobrą opcją. Tutaj musimy zwrócić uwagę, że czułość przy przycelowaniu jest w innym miejscu, więc tutaj wam pokazuję, gdzie to się znajduje.
Oraz rzeczy jak tak, automatyczny taktyczny sprint nazywa się inaczej, bo nazywa się teraz wspomaganie taktycznego sprintu. No i tutaj musimy się upewnić, że te wspomaganie taktycznego sprintu jest jeszcze na boki oraz do tyłu, żebyśmy nie musieli klikać tego taktycznego sprintu, biegnąc na boki i biegnąc do tyłu. Oprócz tego, jeżeli chodzi o zachowanie slajdów i sprintów i rzucanie się do przodu, proponuję Wam hybrydowy, ponieważ jest najlepiej zoptymalizowany. A dive'a można robić w bardzo łatwy sposób, bo wystarczy biec przed siebie i kliknąć przycisk sprintu razem z przyciskiem skoku i wtedy zrobimy tego dive'a do przodu. Więc normalnie możemy to hybrydowo używać, ja tego używam i wychodzi to bardzo fajnie, ale resztę movementowych trików pokażę Wam w jutrzejszym filmie o movemencie. Pozostałe ustawienia możecie sobie tutaj skopiować, sprawdzić, jak to wygląda. Ja ponownie na chwilę znikam, sobie zobaczcie, jak to jest, poróbcie screenshoty i zaraz się widzimy w ustawieniach myszy. No i witam w ustawieniach myszy. Tutaj większość rzeczy jest wyłączona i nieruszana. Wiadomo, najważniejsza jest czułość, którą ustawiacie pod siebie. Tutaj z tymi czułościami pozostałymi, czyli zmianą czułości w poszczególnych sytuacjach, ja z tym nie kombinowałem, ja z tym nigdy nie grałem. Jeżeli wy jesteście tacy zaawansowani lub czujecie potrzebę, bawcie się. Ja nigdy tego nie używałem. Więc czułość myszy jest indywidualna. Tutaj niektóre rzeczy po prostu pozostają niezmienione i możecie je po prostu skopiować, ale co również jest indywidualne, są ustawienia przycisków. Te ustawienia przycisków musicie zrobić pod siebie. Zobaczcie, jakie ja mam i zobaczcie, jak wygląda granie w moim stylu. Ja mam te ustawienia przycisków pod movement i pod to, aby te palce mi się nie wyginały. Przykładowo na kontrolu nie mam kładzenia się, jak to zazwyczaj jest, tylko mam pod F, które zawsze było jako interakcję. Teraz zamiast F na interakcję mam na E, więc ja sobie to wszystko pozmieniałem po to, żeby łatwiej mi było bawić się movementowo na myszy. I Wam też proponuję poeksperymentować w tym sensie, żeby Wam było łatwiej na tej klawiaturze klikać bez potrzeby wyginania paluchów. No i reszta tutaj już jest indywidualna, gdzie chcecie mieć granaty, gdzie chcecie mieć stuny. Ja to mam na myszce, gdzie chcecie mieć kolbę, ja również mam na myszce, ale wy nie musicie, bo możecie mieć przyzwyczajenia z innych gier jak CS, gdzie to wszystko gdzieś indziej po prostu było, ale ustawienia ruchu oraz walki, tutaj wygląda to w ten sposób. Ponownie ja znikam, skopiujcie sobie, sprawdźcie. Tutaj niektóre rzeczy Wam po prostu myszką troszeczkę pozaznaczam, żebyście zwrócili na to uwagę. No i tyle.
No dobra, słuchajcie, tutaj macie najlepsze ustawienia myszy, pada oraz graficzne pod Black Opsa 6. Wiadomo, że na konsolach tych ustawień graficznych nie ma zbyt dużo, na całe szczęście, bo wy macie bardziej już wszystko zoptymalizowane, ale na PC jest tego sporo, więc wolałem wam wszystko pokazać. Myszka i pada macie ogarnięte, więc widzimy się na serwerach, życzę wam miłej zabawy i oczywiście niedługo widzimy się w kolejnym filmie a propos podstaw movementu, omni movementu, jak to wszystko opanować, żebyście mogli faktycznie to wykorzystać. Więc będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczki w górę, komentarze mile widziane, zostawcie subika, jeżeli chcecie więcej rzeczy odnośnie Black Opsa 6, Warzone'a i ogólnie tematów Call of Duty oraz FPS. Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale.